Wioleta Wasiłowska, Przedsiębiorstwo Transportowe Wascargo. Pracujemy na rynku krajowym, mamy cztery samochody, przewozimy wszystko, co da radę przewieźć się firanką plus senty A D R. Gdy otworzyłam firmę, dysponowałam jednym samochodem, nie miałam żadnego doświadczenia. Wiedziałam tylko, że mam samochód, mam kierowcę, mam licencję, pozwolenia i mogę jeździć. Zrobiłam rozeznanie wśród kilku firm spedycyjnych, wybrałam najkorzystniejszą dla mnie. No i przez kilka miesięcy firma spedycyjna organizowała transporty dla mojego kierowcy. Współpraca układała się bardzo dobrze. Nie były to stawki pozwalające na rozwój. To były stawki, które pokrywały bieżące koszty. Gdy zakupiłam drugi samochód i drugiego kierowcę zatrudniłam, odważyłam się skorzystać z giełdy. Nie jest to nic trudnego, to nawet dla mnie, dla osoby, która z technologią no, nie jest tak bardzo na bieżąco jak teraz te młode pokolenie, to to jest bardzo łatwy proces rejestracji. Po jakimś czasie okazało się, że korzystanie z giełdy Trans jest dużo bardziej opłacalne niż oddanie samochodów w spedycję.